W ramach inwestycji realizujemy niejako dwa pomysły. Mamy zabudowę wielorodzinną i zabudowę jednorodzinną i oba te pomysły zostały oparte na zieleni. Zarówno zabudowa jednorodzinna jest zaprojektowana jako osiedle w zieleni, gdzie ograniczyliśmy maksymalnie jakiekolwiek utwardzenia, ruch samochodowy, jakiekolwiek oddziaływanie. Miały to być po prostu bryły budynków, domy zlokalizowane w zieleni. I ten efekt nam się udało uzyskać i ten sam zabieg zastosowaliśmy dla budynku wielorodzinnego. Jest to budynek kameralny zlokalizowany w terenach zielonych. De facto z praktycznie trzech stron budynek otoczony jest przez zieleń, przez park, przez tereny zadrzewione, co jest w sumie niespotykane. I idea oczywiście budownictwa zielonego to jest nie tylko zlokalizowanie samego budynku w terenach zielonych, ale też maksymalne wykorzystanie tej przestrzeni poprzez otwarcia widokowe z apartamentów, z mieszkań, poprzez umożliwienie ludziom dostępu do tych terenów, wykreowanie tej przestrzeni. To osobnym, osobnym całym elementem projektu było zaprojektowanie parku, naszego wewnętrznego parku. Może to już takie buńczuczne słowo park, ale to jest nasz fajny teren zielony. My chcemy, żeby tak się kojarzył. Mamy tam fajne ścieżki, mostki, przestrzenie, gdzie można sobie usiąść. Nie zapomnieliśmy też o ludziach aktywnie wypoczywających. Mamy miejsca dedykowane do jogi, do różnego rodzaju aktywności fizycznej, jak też również zwykłe ławeczki, gdzie ktoś może sobie po prostu usiąść i wyciszyć się w fajnym otoczeniu. To jest przestrzeń, która jest do użytku wszystkich mieszkańców, nie została wyłączona dla poszczególnych apartamentów zlokalizowanych na parterze. Tutaj decyzją inwestora, jak i naszym pomysłem było to, żeby właśnie zapewnić dla wszystkich mieszkańców możliwość korzystania z przestrzeni, którą mamy wokół siebie. Uważam to za duży plus w dzisiejszych czasach, gdzie trzy rodziny z dziećmi mogą sobie bez problemu wyjść, wiedząc, że nasz teren zapewnia pełne bezpieczeństwo, że dzieci mogą się tam spokojnie bawić, nie bojąc się, że nie wiem, wybiegną na, na ulicę. Czy to do zasady właśnie społeczność lokalna, przecież bez problemu można się spotkać po prostu, oj, spotkajmy się na dziedzińcu, jest ładna pogoda, wyjdźmy pograć, nie wiem, w klasy, w gry, w piłkę. Dzisiaj wszyscy przecież stawiamy na aktywność, zarówno fizyczną, jak i umysłową, więc uważam, że taka przestrzeń, gdzie możemy wyjść z domu, pobyć razem, ale też aktywnie spędzić czas, jest tylko, jest, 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 jest dużym elementem dodanym do całości przedsięwzięcia.